Widzowie, trzydziestego maja. trzydziestego maja. Zapytasz mnie, co to za data, a ja ci powiem najważniejsze. Zakreślasz ją w kalendarzu w tym momencie, bo nie możesz przegapić tej transmisji. Nie możesz przegapić tego początku, bo będzie to początek czegoś wielkiego. Wychodzi Elden Ring Nightreign i będziemy grać. Nie tylko ja, ale i Kiszak, i Spartiatix. I jeszcze do tego mamy popieprzony pomysł wy- wygrania stu gier z rzędu w tej grze. Nie wiem, czy to w ogóle będzie możliwe, ale chcemy to zrobić. Chcemy odpieprzyć taki kontencik. Może być zabawnie, może być mega cool z przytryhardowaniem w tę grę. Nie mamy pojęcia, jak będzie wyglądał poziom trudności ostatecznie, bo jedyne, co graliśmy, to testy techniczne, które były dwoma stałymi mapami z bardzo małą ilością losowych elementów, jakby nie patrzeć, więc to, że nam dobrze szło, nie znaczy, że będzie nam szło cały czas, jeżeli faktycznie tych permutacji możliwych będzie więcej. To, co natomiast wiemy, to że Nightreign zapowiada się dobrze, zapowiada się solidnie, mimo początkowych wątpliwości, które się miało, że y, gra multiplayer, co wy robicie, recykling bossów i tak dalej. Ja czekam, ja się jaram, mam nadzieję, że wy też będziecie się dobrze bawić na tym. Także oglądamy, moi drodzy, pięć ważnych tipów do Elden Ring Nightreign, które przygotował Ziostorm. Zobaczymy, co to jest.
Elden Ring Nightreign is a little over a month away, and I know with all the other From Software news going on right now, we got the announcement of the Duskbloods, as well as the announcement of Elden Ring Tarnished Edition.
To w ogóle jest dla mnie najdziwniejsze, że zamiast wypuścić Nightreigna najpierw, zobaczyć, jak to siądzie, przeanalizować, jak społeczność Soulsowa i nie tylko zareaguje na projekt multiplayerowy od From Software, oni już walą po prostu zapowiedź przed premierą tego kolejnego projektu multiplayerowego i już kolejny szykują. Wydaje mi się to co najmniej nierozsądne, ale może są tak pewni swoich możliwości, albo mają tak wywalone w sumie, czy w Nintendo, czy w Nightreigna, zobaczymy w co ostatecznie, że w sumie wszystko im jedno i tak to są tylko poboczne projekty na drodze do czegoś wielkiego, co wyjdzie w dwudziestym siódmym. Są już pewni, że ogrom osób to kupi. I jasne, kapitalistyczne myślenie jest ważne, ale mi się From Software mimo wszystko, nie wiem, czy to kwestia różowych okularów, czy nie, ale kojarzy mi się z firmą, która nie myśli tylko o tym, więc ja na ich miejscu, wiesz, myślałbym o produkcie jako o czymś, co musi mieć jakość, żeby się sprzedało. W związku z tym zagwarantowanie sobie tej jakości można by było zrobić na bazie feedbacku, który byś miał, gdybyś zrobił Elden Ring Nightreign, poczekał rok i wtedy ewentualnie wypuścił Duskbloodsy po wyciągnięciu sensownych wniosków. No ale oni robią inaczej. Yy, ostatecznie może się okazać, że oba proje- projekty są rewelacyjne, nie? I gadam głupoty, ale wątpliwości mam prawo mieć.
Some of y'all might have forgot, we got Nightreign coming out soon. Now I know we already played the network test, but there has been a lot going on with this game as well, with them showing off new heroes that we have not gotten our hands on yet, Iron Eye and Raider, with two more still left to be shown off. But
Dobra, jakich bohaterów jeszcze nie pokazali? Bo my mniej więcej wiemy, jakie to będą postacie, ale nie znamy szczegółów. Mamy Duchesskę, mamy Maga, mamy Wildera. Kto tam jeszcze był w tej podstawowej? Mamy ptaka, mamy Raidera Berserka, tego z kamieniami nowego, co ma bardzo fajną teamową umiejętność tego filaru, który nas wynosi do góry, w związku z czym będziemy mieli chwilę oddechu na przykład, czy dla jakiejś postaci dystansowej, czy ogólnie po prostu w trakcie walki. Mamy łucznika, będzie postać, co ma Sekiro, parowanie ogólnie, jakiś kataniarz ma wyjść. To może być ciekawe, w zależności od tego, jak zostaną te ataki w Eldenie przerobione na to, żeby je parować, bo jeżeli to będą typowe po prostu hitboxy i działanie ataków tak jak w typowym Eldenie, to bardzo niewiele rzeczy będzie do sparowania. To będą głównie mobki do sparowania, a bossy ostatecznie wcale, więc nie wiem, jak to ma działać. Moim zdaniem musi zajść dużo modyfikacji gameplayowych, żeby ta postać była warta grania po prostu. A ostatnia postać ma, być, ma być summonerem, nie? Wyciekło tam jakiś czas temu, że ma być tancerka w tej grze z D S-ów trzy, że ma być Gaping Dragon, czy tam Demon z Dark Souls jeden, jako taki boss nieco większy, bardziej rajdowaty i jednocześnie wyciekł właśnie summoner, że będzie miał jakieś normalnie summonki do trzech jednocześnie, co ciekawe, i co jeszcze ważniejsze, na ulcie ma tego giga szkieleta, którego przyzywa Tibia Mariner, nie wiem, czy pamiętacie, i też on jest w Mohgwyn Palace, ten co laserem napieprza. Także może być ciekawie. Może faktycznie się zainspirowali na przykład Devil May Cry'em i będzie trochę jak V. Byłoby spoko w sumie, gdyby były takie możliwości grania nim. Domyślam się, że ta postać będzie bardzo papierowa, ale to jest jedna z tych gier, w którym samoniarzem by się chciało grać, bo może być to po prostu ciekawe doświadczenie, nie psujące w żaden sposób experience'u, bo NightReign nie ma być w założeniu giga trudny, tylko ma być po prostu rozrywką. Jedna bardzo ważna rzecz odnośnie Nightreigna jeszcze. Jestem ciekawy, czy będą do tej gry regularnie wychodziły patche i przez jak długi okres, bo to, że jakieś będą, no to w każdej grze Fromu coś tam modyfikują, ale to jest gra multiplayerowa i w grach multiplayerowych chcesz jednak uzyskać swego rodzaju balans. Teoretycznie nie musisz, bo to P V E, ale fajnie jest czuć nutkę wyzwania w tym wszystkim, a stan z testów technicznych był taki, że no raczej się po tych bossach przejeżdżało, więc bardzo, bardzo mnie ciekawi, jak długo oni będą to rozwijać i czy w ogóle będą to rozwijać. Poza oczywiście D L C-kami.
With two more still left to be shown off. But today, in preparation for the upcoming release, we need to have a serious heart-to-heart conversation, because I know during that network test when password matchmaking was not working, there were a lot of people out there that absolutely drug the team down. So today I want to go through five major tips for NightReign that will get you beating the final boss every single time. And I'm not talking about basic stuff. Do the things I'm about to tell you, and even when you're playing with randoms, it's gonna go so much smoother.
Let's go.
The first one today, this is literally the one thing that single-handedly screwed more runs in the network test.
Oho.
I'm not kidding, as soon as I saw people doing this, I just left. It wasn't even worth playing because it was going to be impossible to beat the run with teammates doing what I'm about to say.
A propos wychodzenia, jestem bardzo ciekawy, czy Przerwanie połączenia z rozgrywką spowoduje po prostu anulowanie z twojej strony meczu i będziesz mógł rozpocząć kolejny, czy będziesz mógł się rekonektować, bo w testach technicznych reconnect nie był możliwy. Spartiatix miał bardzo dużo problemów technicznych i cały czas go wyrzucało z gry i po prostu te gry nie były możliwe do dołączenia ponownie. Także to jest totalny must have moim zdaniem, żeby po pierwsze w jakiś sposób karać tych, co wychodzą. Nie mówię o karaniu na zasadzie ograniczenia rozgrywki, tylko zrobienia tego tak, że póki gra rozgrywka, z której wyszedłeś, to jedyną opcją twoją na granie jest dołączenie znowu do tego meczu. To powinno zostać zrobione. Nie możesz zrobić nic innego i żeby była taka możliwość w ogóle dla tych, którzy przez przypadek opuszczą rozgrywkę.
Please do not go straight to a boss at level one. I know you guys had this happen in your runs. There was a seed of the network test that had Loretta right at the beginning. And for some reason, every single time we got that seed, somebody wanted to go fight Loretta at level one before even
<laughs> My tak raz zrobiliśmy. <laughs> Nie, no najpierw się zbiera loot, to jest kurde oczywiste. Common sense polegający na tym, masz bossa, który będzie giga trudny na początku, zajmie ci pięć minut i go zabijesz, okej. Ale możesz zebrać itemy, które są obok i zabić tego bossa w minutę. No to lepiej jednak nie rzucać się na bossa, mimo że jest high pick, tylko pomyśleć taktycznie, nie? Tutaj dużo w ogóle strategicznych tak, decyzji trzeba będzie podejmować w bardzo dużej presji czasu, pod bardzo dużą presją czasu i to jest tak naprawdę klucz do sukcesu w Nightreignie, żeby być na tej samej stronie ze wszystkimi sojusznikami i bardzo szybko przemieszczać się po mapie w celu uzyskania jak, naj, jak najszybciej, jak największej potęgi.
actually
Pamiętam nawet jak w pierwszym meczu, jak graliśmy z Demonidiasem i Kiszakiem, ja powiedziałem, dobra, jedziemy z tym Godskinem i nas tak zajechał, straciliśmy dobre pięć minut, no ale nie wiedzieliśmy, nie? O balansie też i ta gra jest bardzo skonstruowana pod, pod to, żebyś się przygotował do pojedynku.
any other ads, getting any X P, and leveling up at least once. And I think this was actually pretty genius design by From Software, because there's something about putting the boss right here that weeds the bad players out. You can learn immediately if this is gonna be a competent team that you can work with that's gonna make the rest of the run go smoothly. It doesn't even take a full sixty seconds to go to one of these small camps right off the bat and start killing these cheap ads.
No.
That's gonna get you to at least level two, and you can take another sixty seconds and get to level three, and you'll have over double the health you had if you were trying to fight the boss at level one and do way more damage. Now, by level two or three, that's enough to start killing some of the mini bosses. Now, Nightreign is all
Mi się giga podobają w tej grze takie smaczki quality of life, lekkie zmiany, drobniutkie szczegóły, które przyspieszają całą dynamikę rozgrywki. Na przykład to, że nie ma siadania przy ognisku, tylko podbiegasz, klikasz i levelujesz. I nie ma wybierania statystyki, tylko one ogólnie się levelują za ciebie. To pozwala ci dosłownie po prostu przebiec przez ognisko, kliknąć dwa razy przycisk i już wylewelowałeś, nie zatrzymując tempa rozgrywki. To jest rewelacyjne i takich zmian jest bardzo dużo.
Pierdoły jak wspinanie się na ścianę choćby, dużo szybszy sprint, brak konia, żeby nie było tej animacji wsiadania na niego i tak dalej. To wszystko sprawia, że ta rozgrywka opiera się na skakaniu między lokacjami w zabójczym tempie i to jest cudne.
About momentum, right? And bosses are your primary source of good loot and upgrades. But in order to get the snowball effect going, you need to start at the bottom. Going straight to a mid-level boss before you've leveled up a single time is going to not only waste more time than it would take to level up to two, three, even four or five, but the chance of your entire team getting wiped is also very high. So please just don't do it. Go level up instead. Now this next tip is something you might have subconsciously thought, but the game doesn't actually tell you, and that is that characters already have preset builds, but it's very hard to find. Now obviously you can take one look at a lot of these characters, like Duchess for example, and realize that this is a dex build. Of course she starts out with daggers and is very lightweight and nimble, but that's not just for aesthetic purposes and character building. There
To jest śmieszne w sumie, bo z jednej strony myślisz sobie, że NightReign to jest gra, w której każda postać, w zależności od tego, czy po prostu znajdziesz, nie wiem, na Duchessce znajdziesz legendarną broń magiczną, no to fajnie będzie jej poużywać, ale ona wykorzysta ją dwa razy słabiej, niż wykorzystałby ją mag, więc teoretycznie ta gra zamyka cię w jakichś ramach i możesz sobie bardzo utrudnić grę, nie trzymając się ich, a nie jest to w żaden sposób oczywiście przekazane, bo jak zajrzysz w statystyki, to one są praktycznie poukrywane. Ta, takie, jakie mielibyśmy normalnie w Eldenie. Ta gra to żerowanie na Eldenie. Uważasz to za coś negatywnego, czy uważasz, że jeżeli gra się w to dobrze, to, to żerowanie na Eldenie jest wartością dodaną dla graczy? Bo ja na przykład uważam, że to drugie. Mnie chuj obchodzi, czy oni będą żerować na Eldenie i jego sukcesie przez następne dziesięć lat, dopóki będę dostawał jakościowe produkty. A ten produkt przynajmniej zapowiada się jakościowo.
You to be playing a character with those synchronous stats. Now, if you go to a Grace in-game and level up, you won't actually see your stats like you do in the base game of Elden Ring. It will just show H P, F P, stamina, and weapon damage.
No właśnie, możemy się temu przyjrzeć, jak to jest z tymi statami. No niby masz tu pokazane, jaką potencjalną moc twoja broń może osiągnąć, ale to nijak w takiej rozgrywce nie jest łatwe do przeanalizowania, więc faktycznie jeżeli grasz wojownikiem, no to mniej więcej musisz się domyśleć, no dobra, czyli pałki magicznej raczej nie chcę używać, nie?
It will just show H P, F P, stamina, and weapon damage. But trust me, they exist. The confusing part of this, though, is that any character can technically wield any weapon. Weapons no longer have stat requirements to wield, but are instead based on level. So technically you can wield an Ultra Greatsword when playing as Duchess or Recluse, just as you can wield a sorcery staff with Wilder or Guardian. But is it efficient? No. Now we can't actually see the numbers since the game is not out yet, and there's likely going to be a lot of balancing changes between now and the final release. But is it as simple as seeing a
Balans balansem, ale czytelność user interface'u by się tutaj przydała. Na przykład wypisanie ci typów broni, które są preferowane dla danej klasy, choćby. Banalne rozwiązanie, ale dużo by ułatwiło ludziom, bo wiedzieliby, na czym mają się skupić, a nie domyślać się po cyferkach.
green arrow on a piece of loot and thinking that it's better? Not quite. When it comes to a pretty standard character like Wilder, that might be an efficient way to go about it, but not when it comes to other characters like Duchess, for example, who excels in dexterity. Picking up a greatsword as her will have that green arrow, because a single strike will do more damage. But with Duchess's bonus scaling in dex, and eventually relics that can aid things like bleed, you're going to be putting out more damage over time with the dagger than you would with that greatsword. So just keep in mind that it's important to play to the character's archetype. Now this next one is something that the average player is not going to consider at all, but will make a massive difference. And that is non-essential upgrades that don't come from bosses or loot drops. The first one I'm gonna mention, of course, being flasks. You can get more healing flasks, but for some reason, every
Nie no, to jest idiotyczne nie posiadać więcej flaszek. Flaszki wygrywają. To jest tak samo jak w Bloodborne. Każdy, kto grał w Bloodborne'a, wie, że jeżeli masz dwadzieścia flaszek leczących, to prawdopodobnie zrobisz bossa w dwa podejścia. Jeżeli masz ich pięć czy dziesięć, to jest dużo, dużo trudniej. I tak samo jest w Nightreignie. Jeżeli masz podstawowe trzy, no to możesz mieć problem z ostatnim bossem. Faktycznie będziesz musiał sporej ilości ataków uniknąć, ale jeżeli będziesz miał ich sześć, bo chyba można mieć sześć, są trzy kościoły, które dają ci flaszki, to nagle okazuje się, że tego miejsca na błąd jest dużo więcej. No dwa razy więcej tak naprawdę.
Every time I played with randoms, nobody thought to do this.
Najbardziej O P rzecz w tej grze.
It's as simple as opening your map, looking for a Church of Marika, and there you can get a bonus healing flask. Now in the network test at least, these tended to be on the outskirts, so it was something important to do early on. But don't forget about these. Don't forget also that mines exist, where you can grab smithing stones to upgrade the rarity of your weapon, which is extremely important. There are also the breakable statues around the map, which I didn't do because the game is just so fast-paced I didn't have time to sit around and find a way to break them.
Kurde, z tymi handlarzami to mam problem, bo jedyny handlarz, z którego faktycznie korzystałem, to na sam koniec gierki przed finalnym bossem, żeby po prostu wydać kasę, która została i nie mogę jej przeznaczyć na level. A tutaj te itemy nie, nie wydawały się aż tak przydatne. Z drugiej strony, jeżeli naprawdę masz pecha do przedmiotów na mapie, jeżeli one będą serio polosowane, no to może być to jakiś sposób na uratowanie się. Ale to, co jeszcze jest dziwne, w technicznym teście nie było lepszych kamieni niż te zwykłe do ulepszania, bo ponoć możesz zwiększyć rzadkość swojej broni. To znaczy, jeżeli trafisz broń tam, nie wiem, rzadką, to możesz ją zakląć na epicką. Tak samo możesz tą epicką zakląć na legendarną, tylko potrzeba do, tych, do tego lepszych kamieni. Tylko że tych lepszych kamieni nigdzie nie było. Pytanie, za co one będą, jak one będą działać. Wydaje mi się, że powinni je połączyć z jaskiniami, kopalniami, które są na tej mapie Nightreignowej i to by faktycznie zachęcało cię do wejścia tam, bo na ten moment to była strata czasu.
But they drop smithing stones as well. And then as you're running around the world, don't forget to look out for scarabs. These guys will drop talismans when you defeat them, which give really good buffs and don't take a place of your weapon.
O, skaraby O P, no.
Now, if you're looking at these and thinking, well, duh, these are basic, I'm telling you, ninety percent of players are going to completely ignore these, and it makes a world of difference.
To akurat prawda, co Zajostorm mówi. Ludzie wywodzą, wiesz, będą grali to na przykład Fortnite'owcy, być może, bo zobaczą, że o kurde, coś w tym stylu, jest krąg, się zaciska, to zagramy. I jedyne, czego będą szukać, to enemisów do bicia. A ta gra ma w sobie dużo innych mechanik, które pozwalają ci sfarmić moc. Dużo więcej.
So don't be like that. Help your team out.
Now, perhaps the most important factor in a successful run is team coordination, and the game gives you ample resources to make sure your team functions as a unit, even when you're playing with people you don't know. Now, the first and most obvious way is to use the map markers. In all of the most efficient runs I had, our group was pretty much spamming these markers, location to location to location, so that everybody knew exactly where to go.
Markery giga dobre są do komunikacji.
Now, there's a really interesting way to do a self-ping if you want people to come to your location. Instead of having to open up your map, zoom in and find where you are, you can hold down either triangle or Y, depending on what you're playing on, and L three to automatically pin where you're standing. Another thing you can do is if an ally drops a pin where you want to go, it's useful to hold R three while looking at their pin, which will create a prompt saying that you agree to their marked location.
Nawet nie wiedziałem o tym.
And this also works when marking loot that may be useful to your allies. This is also just generally a good measure to judge if the team you're going to play with is worth spending your hour run on by seeing how much they use pings. If nobody's using map markers and just running around aimlessly, that is probably not going to be a successful run, and I wouldn't recommend wasting your time. So please be sure to use this extremely helpful tool.
Latanie po różnych lokacjach nie ma praktycznie sensu, bo i tak jeżeli poświęcisz na trzy różne lokacje trzy razy więcej czasu, to dużo lepiej jest się zebrać w kupę i po prostu prawie wszystko po one-shotować i się przejechać po znacznie większej ilości, ilości lokacji i przejrzeć itemy razem. A tak to wiesz, ktoś znajdzie coś, powie: o, mam coś dla ciebie, ale nie mam miejsca w ekwipunku, musisz tu sobie przyjść. Straszne marnowanie czasu się wtedy dzieje. Najważniejsze w tej grze to działanie w teamie. Ekipy randomów będą miały dużo gorszy experience niż ekipy znajomych w tej grze. Czy myślę, że gra będzie miała długie zainteresowanie, czy skończy się szybko? Pytanie w ogóle, jakie to zainteresowanie będzie? Jakbyście mieli obstawiać, i to pytanie do widzów z YouTube'a też, ile graczy na Steam Database będzie w pierwszych tygodniach gry w jednym momencie grało? Ja myślę, że około stu do dwustu tysięcy. To nie będzie raczej aż tak duża premiera. To będzie coś dużego, ale nie tak dużego, jakbyśmy mogli się spodziewać po, nie wiem, no, tytule Elden Ring, prawda? sto pięćdziesiąt tysięcy brzmi tak optymalnie, no. Ile się to będzie utrzymywało? Kurde, myślę, że bardzo duży spadek po pierwszym tygodniu lub dwóch ta gra zaliczy, jeżeli nie będzie miała losowości. To wszystko od tego zależy. Jeżeli ta gra będzie miała bardzo niski stopień losowości, jeżeli tu zacznie po tygodniu dwóch intensywnego grania się dużo rzeczy powtarzać, to po prostu ludziom nie będzie się chciało grać, bo stwierdzą, że już wszystko tu widzieli. Inna sprawa, finałowych bossów jest osiem. Zależy, jakim będą wyzwaniem oczywiście, ale jeżeli uparamy się z nimi w miarę szybko, no to też finałowe wyzwania pójdą do lamusa, tylko będziesz liczył właśnie tylko i wyłącznie na tą losowość. Także jeżeli będzie ona miała stopień średni, to myślę, że po tygodniu dwóch zaobserwujemy bardzo duży spadek, a jeżeli będzie miała stopień bardzo duży, to pierwszy większy spadek będzie po zabiciu przez większość graczy ośmiu bossów finałowych i potem ten poziom będzie się utrzymywał, żeby sobie ludzie pykali. Ja to widzę, powiem tak, jako przyszłościową gierkę do spędzenia miło wieczoru raz na tydzień, na dwa, Po prostu, żeby się zebrać w ekipę i coś tam po, poogarniać, jak nie mamy co robić. Ej, jesteś chętny na rundkę dwie trzy w Nightreigna i lecimy, nie? Ale to raczej nie jest coś takiego, co mogłoby być grane jak Elden Ring w kółko przez rok. Nie wierzę w to. No chyba że mnie zaskoczą. Rankedy? Kurde, systemy rankingowe bardzo podtrzymują żywotność gier multiplayerowych, tylko pytanie, jak masz zrobić system rankingowy w grze P V E, która jeszcze do tego nie ma czegoś takiego, że kto najszybciej to przejdzie, bo i tak czas rundy, czas dnia jest ograniczony do każ- w każdym przypadku tak samo. A D L C ludzie będą wracać do Nightreigna, tak, no to jest jedyna droga do podtrzymania zainteresowania, czyli w grudniu, bo tam chyba pod koniec roku ma wyjść, więc obstawiam, że jakiś listopad, grudzień ma wyjść D L C z nowymi bossami. Fajnie by było, gdyby to były cztery bossy, cztery postacie czy coś takiego, albo trzy bossy, trzy postacie. I żeby takie patche, czy właśnie content D L C wychodziły regularnie, żeby tę grę trzymać trochę dłużej niż e, przez rok. Procent udanych runów. Po procencie udanych runów ranking mógłby teoretycznie działać. To nie jest takie głupie. Ja bym w sumie chciał zobaczyć jakąś formę rankingu w tej grze. Nie wiem, jaka by była optymalna. Z drugiej strony, wiesz, procent wygranych runów bardzo mocno zależny byłby od R N G, to znaczy dobrania odpowiednich ludzi do teamu, ale z drugiej strony, czy zawsze tak nie było w mobie, że czasem trafisz awka i przegrasz, no i ci się psuje ranking? No tak, to zdarzało się tak. Jakaś forma rankingu na pewno byłaby możliwa.
Can drastically change your Elden Ring Nightreign experience. This one is for those of you who do not want to play solo, but still want to get a competent team. And that is to still use password matchmaking, but very specific ones. When Elden Ring Nightreign releases, a lot of content creators, a lot of big communities are going to have their own passwords. If you don't already have friends to play with, I would highly recommend using their passwords. And the reason for that is simply, those are people who probably watch videos like this, who are much more experienced with Souls games in general. Using that password is gonna filter out a lot of the players who are more casual and learning, which you'll likely want to avoid if you're trying to maximize efficiency. Now, I'd highly recommend helping out new players, but this is just something to keep in mind depending on what experience you're trying to have. And we will likely have a password here on the channel as well when the game drops, so be on the lookout for that.
W sumie ciekawy sposób na stworzenie community i takich mini jakby vibe'ów gildii. Czyli na przykład ja ustawiam hasło, z którego zawsze będę korzystał, typu nie wiem, Tamae jeden dwa trzy i po prostu moja społeczność grająca w Nightreignie używa tego hasła, więc grają ze sobą i grają ze mną.
But those are five tips that you need to keep in mind when going into Elden Ring Nightreign in order to have the most smooth experience. Pretty much the rest of the game is just gonna come down to luck and your skill as an Elden Ring player. Of course, there's gonna be a lot more details that present themselves when the full game releases in a
Dobra, ja powiem tak, od razu skontruję to, co Ziostorm właśnie powiedział. W tej grze e, skill z Elden Ringa się prawie nie przekłada. <laughs> W sensie to bazuje na uniwersum, to jest bardzo podobne, ale movement tych postaci, to jak działa ulepszanie, progresja tych postaci jest tak inne, tak odrębne. Tutaj playerzy gier akcji typowo, a niekoniecznie Souls-like'ów mogą sprawdzić się nawet lepiej.
little over a month, but until then, be sure to keep these in mind. But y'all let me know down in the comment section below, what other tips do you have for Elden Ring Nightreign players that they need to know before the game launches? If you found something in here useful, be sure to leave a like on the video and subscribe if you're new around here. But with all that, I will catch you in the next one.
No i dobra, fajne podłoże do dyskusji. Powiedziałbym, że te tipy takie mimo wszystko dość trywialne. Jeżeli wy macie jakieś rzeczy y, związane z Nightreignem, które zauważyliście, a którymi warto się podzielić z innymi na bazie testu, testów technicznych, przecieków, czegokolwiek, to śmiało walcie je w komentarzach czy tutaj na Twitchu. Ja zawsze jestem ciekawy, chętny poczytania czegoś takiego. No nic, kurde, trochę posłucha, nie? Ja, ja, ja tak jestem zhypowany na tę gierkę i jak sobie myślę, że mam poczekać jeszcze czterdzieści dni na to, to mnie k***a strzela, naprawdę.